I witam w kolejnej części Legend of Kyrandia. Dzisiaj udamy się na srebrny ołtarz. Znaczy do srebrnego ołtarza, nie będziemy na nim siadać.
Amulet? What amulet?
E, a potem do czarodzieja Darma, który może nam pomóc pokonać Malcolma. Gdzie to będzie? Tutaj. Chyba w górę.
Hmm.
Aha, tak, najpierw jeszcze on.
Thought I'd sneak around the other way, huh?
Złapaliśmy go.
Let go of the branch, Marith. I'll catch you.
Very funny, Brandon. You can have the marble. I'm not playing with you anymore.
Thanks, Marith.
No i cóż, mamy tą kulkę. No dobra, i jak widzicie, ta kulka to jest jedna z tych kulek, które tutaj są umieszczone. Ten ołtarz po prostu jest zepsuty. I kiedy umieścimy tą kulkę tutaj, w ten sposób, w ten...
Hey, perfect fit. Must be fixed now.
Tak. I w tej chwili już jest działający ołtarz, który nam pozwoli, no zobaczcie co.
Wow. That must be the amulet. Hey, this is going to be easy.
I oto otrzymaliśmy amulet z takimi czterema klejnotami czarnymi, które będą się zmieniały w trakcie gry.
It's a jewel, but why is it black?
Będziemy dostawać um, kolejne kolorowe kamienie, e, którymi będziemy czarować. To będą zaklęcia. Ale jakie, to jeszcze zobaczycie. Generalnie mm, jest to jedna ciekawa rzecz w tej grze. Jak wiecie, może wiecie, może nie wiecie. W przygodówkach raczej jest tak, że jak się podniesie jakiś przedmiot, na przykład teraz wezmę jeszcze raz taką fioletową różę, prawda, no to ją podniosłem i w przygodówkach zazwyczaj jest tak, że się podnosi ten, ten przedmiot i on ląduje gdzieś tam w ekwipunku i potem można ten przedmiot, prawda, na czymś użyć. Natomiast tutaj można ten przedmiot również wyrzucić i zostawić na przykład w tym miejscu, albo tu, tu, wszystko mogę wyrzucić, gdzieś przejść i, i potem wrócić po to.
To jest moim zdaniem dosyć oryginalne. Nie wiem, jakoś w tej chwili nie siedzę jakoś tak głęboko w przygodówkach tych najnowszych. Nie wiem, co się dzieje. Ale mimo wszystko myślę, że to jest dosyć, jak na klasyczną przygodówkę, dosyć ciekawa rzecz, oryginalna. Dobrze, mamy amulet. Teraz możemy użyć, udać się do czarodzieja Dar, Darma. Oj, nie w tą stronę. Tutaj chyba. Tak, przy, przy tej skale.
Hey, you fixed the bridge, Herman.
It's completely safe now.
Uh, yeah, it looks definitely rebuilt.
Thanks, Brandon.
So where's my saw?
Well, I, uh, I, I didn't know you'd want it back, but I'll go find it right away.
<laughs> Nie spodziewał się, że będzie musiał oddać nam piłę.
I think he spends too much time in this cave.
Okej, ale te, w tej chwili możemy przejść już na drugą stronę. Do dalszej części lasu.
I'd like to find this Malcolm. How tough could he be?
A tutaj mamy chatkę czarodzieja.
Another big sign, but no front door. Hello? Anybody home? Boy, it's dark in here. Darm? Brandywine?
Tak, i oto czarodziej Darm razem ze swoją smoczycą Brandywine. Znaczy nie wiem, czy jego smoczycą. <laughs> Nie wiem, czy coś ich łączy. Być może.
Darm, are you awake?
May I help you?
He asked for me. Why would he visit you? What do you want, boy? Are you taking orders for cheese?
This is Brandon, you old dolt. You know, Kellick's grandson, the one on a quest to overthrow Malcolm's power.
I knew that. So, Branson, you're a dancer. That seems odd. I'll need a quill.
A what?
He's had writer's block for years. Perhaps the crisis has inspired him.
Are you saying I scattered papers about just to look busy? Say, could you brush a dragon's teeth?
Do I smell cats on your breath?
Is it my fault I don't eat knights? Ugh, all sweat and muscle. And so hard to peel.
So can you help me? Bryn thought so.
If you'll just stop your dancing, Brandon, and bring me what I asked for.
Tak, z kolei Dar potrzebuje od nas pióra, ponieważ coś tam prowadzi jakieś zapiski, właśnie go natchnęło, a nie ma pióra i nie może pisać. No tak, i my oczywiście musimy to dla niego zdobyć. Ja nie w tym lesie. Tak, pozbieramy sobie te, takie diamenciki. Teraz zobaczcie, ile tych e, diamentów będzie. Znaczy, klejnotów. Tutaj mamy ametyst na przykład. I te kamienie sobie poskładamy tutaj.
This is beautiful.
Bo tutaj będą one nam potrzebne w tym miejscu właśnie do użycia. Ale oprócz tego potrzebujemy znaleźć e, trzy rzeczy w tym lesie. Żołędzia, szyszkę i orzech. To jest pierwsze, co musimy znaleźć. O, tutaj mamy orzech.
One nut? Must be a small crop this year.
A tutaj jest ptaszek,
That bird is definitely hurt. How can his wing bend like that?
który ma prawdopodobnie złamane skrzydło. Tutaj jest studnia, jak widać zresztą. Tutaj jest nic. Tutaj również.
Now why would I want to go into a cave like this?
Tak, to jest jaskinia, do której na pewno się udamy i spędzimy tam sporo czasu. Aczkolwiek nie będziemy się za dobrze tam bawić.
I don't want to see the gopher that dug this hole.
Tak, to jest dziur... No tak. To jest dziura właśnie, do której potem wrzucimy te trzy rzeczy, które znajdziemy. No ale tak, ale najpierw musimy je znaleźć. No właśnie, to jest spore jest takie łażenia po ekranach szukania przedmiotów, które czasem potrafią być e, losowo e, rozsiane po całej okolicy. A tutaj mamy szyszkę. Został nam jeszcze żołądź. Z tego co pamiętam, jest na drzewie jakimś. O, właśnie tutaj.
Hmm. Don't these usually fall off when they're ripe?
Okej. To jest to miejsce. Ale możemy wrócić tam już do tego miejsca z tą dziurą w ziemi. To jest dziadek, który
I'd love to sit down, but he's taking up the whole bench.
nie jest specjalnie rozmowny, zaraz zresztą zobaczycie.
I usłyszycie.
Good morning, Nolby.
I'm busy. Go away. Your mumbling distracts me. Please leave and go.
I need a quill, sir. Can you direct me?
What for?
Darm requests it. I am collecting magic to fight Malcolm.
I know of Malcolm. He scares the birds. There is one songbird left, but it's hurt and cannot sing.
I'm sorry to hear that, but I still need a quill.
If you would harvest, you must sow.
Tak, i on jest zajęty chrząkaniem. Nie może nam za bardzo pomóc w poszukiwaniu pióra. Wspomniał tylko o tym ptaku, którego widzieliśmy wcześniej. No i cóż, teraz wrzucamy to wszystko, co, co znaleźliśmy.
I hope this is right. Doesn't look like a promising spot to start a new garden.
Orzech, tak.
Wow, did I do that?
Żołądź.
Should I soak these seeds overnight before planting? Wow.
Coś się dzieje. No i szyszka.
Here goes. I wonder what sort of fertilizer would be best. Hey, something's happening. Wow. Did I do this?
Uh, oh, good morning.
Hello. Are you a nut tree or what?
If you must know, I am a Pseudobutia hugiflora. You don't happen to have any manure or a couple of old fish? I'm ravenous.
Um, sorry.
That's okay. I'll get my roots going. Hey, roots, wake up. Time to go to work. I'm starving up here.
Aren't you going to give me something?
According to the Pseudobutia manual, I am instructed to <clears throat> thank you for restoring life to the Deadwood Glade and to express our appreciation and so forth and so on, and in token of which I dust you now.
<coughs> You got it in my nose. I feel different. Am I stronger now or what?
I suppose that's up to you. I've done my part, so if you don't mind, I'll get back to my own problems. Come on, Roots, let's get going.
<laughs> No jak widzieliście, z tych trzech rzeczy wyrosła nam taka roślinka. Bardzo mi się podoba, jak się nazywa, pseudobushia. <laughs> Czyli coś jakby od krzaka, prawda, że pseudo krzak jakiś taki.
Bardzo rozmowna. Jednocześnie dała nam pierwsze zaklęcie do naszego amuletu. Jest to zaklęcie uzdrawiające, jak zobaczycie za chwilę. Najpierw wypróbujemy je na sobie. O, tutaj kolejny klejnocik się pojawił. Hmm. Gdzie było to miejsce z żołędziami? Tutaj. Dobrze, to chodźmy tutaj.
I think I'm getting a rash.
Tak, i tutaj mamy rubiny na tym drzewie, które będą nam potrzebne. Aczkolwiek tych rubinów, zresztą zobaczycie. Eee, ja najpierw zapiszę grę. Tych rubinów e, pilnuje wąż.
Yow!
Proszę,
Ow! Ow! That snake bit me!
spróbowałem wziąć rubin
Hmm. Where is he now?
i mnie dźgnął. Dziabnął mnie i zrobiłem się zielony. Jestem teraz otruty jadem węża. Mogę co prawda wziąć rubin, ale ponieważ w tej grze można zginąć i to na wiele różnych sposobów, na przykład na taki sposób, że będę chodził tak, taki zielony, otruty.
At least I'll get this.
Zdaje się, że tam wystarczyłoby, że ze dwie plansze bym przeszedł i bym umarł. Więc mogę się uzdrowić za pomocą tego oto klejnotu. O,
Amazing! The effects of the poison are gone.
i w tej chwili nic mi już nie grozi. To właśnie jedna z tych, powiedzmy, negatywnych, moim zdaniem przynajmniej, rzeczy w tej grze, właśnie to, że można zginąć, a także trochę denerwująca jest właśnie ta, ta losowość momentami niektórych rzeczy. O, tutaj mam tego ptaszka, którego, jak zapewne się domyślacie, uzdrowimy za pomocą tego samego zaklęcia, tylko musimy zaczekać, aż nam tutaj się nas zaświeci znowu. Dlatego musimy trochę pochodzić.
I think I'm getting a rash.
Może znajdziemy jakiś klejnocik jeszcze? Może nie? Pseudobushia. O, jest, mamy zaklęcie gotowe. O, tutaj coś jest. To, to.
A beautiful tulip.
Tulipan też nam się przyda. Okej. Czarujemy.
If I heal his wing, he'll have to give me a feather, won't he?
No i w zamian za uzdrowienie ptaszek obdarował nas piórem.
Hope this qualifies as a quill.
Przejdę się może jeszcze w to miejsce, gdzie zostawiliśmy te klejnoty i zostawię tą resztę. Dobra, ile ich tu mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze parę ich będzie, jest ich kilkanaście. Ale najpierw wręczymy pióro czarodziejowi.
Aha, you have my quill. Why did I want it?
You are the master of scrolls. Write him one to aid his quest.
Of course. You'll need a magic scroll.
For mystics with no magic left, you all seem to have an awful lot.
Malcolm's hold grows ever stronger, and soon no spells of ours will work. So take the scroll and use it later.
Mhm, i dostaliśmy zwój z czarem.
Good. You have the scroll. Next, you'll seek another tool.
Another tool?
He must find his birthstones.
Mirth cones. You mean birthstones! The seasons have their gems. Place each in order on a plate, or something like that.
What are my birthstones, and what plate?
Summer is the first. I think I hid that one somewhere near. That is all I can recall. I summoned all your stones, but my spell has gone awry. You'll have to choose from whatever lies about.
No właśnie, i teraz musimy poznajdować te kamienie, które zostały przywołane przez tego czarodzieja. Niestety coś mu nie wyszło w zaklęciu i dlatego te kamienie są tak porozrzucane po całej, po całym lesie. Musimy się wrócić nawet tutaj do tej pierwszej części lasu. Bo tutaj też kilka kamieni możemy znaleźć. O, na przykład tutaj już jeden jest. To jest perła akurat.
No i kolejny ten peridot. Akwamaryn. Coś jeszcze tutaj. No tak, ołtarzyk. Tutaj nic. Z tej strony może? Nie. To nic nie przybyło. O, tutaj mamy kolejny garnet. Cokolwiek to jest. Nic. Okej, tutaj też nic. Czyli możemy wrócić do tamtej części lasu. Tutaj już wszystko zebraliśmy. Ach, nie. Zapominam, w którym miejscu trzeba w dół zejść. Okej. No dobra. I y, teraz jak już jesteśmy tutaj, to przerwę w tym momencie tą część i w następnej części poszukamy reszty. Już niewiele nam zostało, chyba ze dwa kamienie jeszcze do znalezienia. Tak więc na razie.